Istnieje zupełny fenomen. W skali świata jest to coś zupełnie niezwykłego. Rafa koralowa, ale nie taka zwyczajna rafa, tylko wielka rafa koralowa, albo inaczej zwana rafą barierową, która ciągnie się na ogromnej przestrzeni. No a najlepiej tę rafę oglądać w okolicach miejscowości Cairns na północy Australii. No i z tego Cairns wyruszają statki. Wyruszają statki na właśnie oglądanie rafy. Codziennie ileś tam tysięcy turystów ogląda tę rafę. Mój dzisiejszy rozmówca, z którym mam zaszczyt i przyjemność rozmawiać, pan profesor Marek Żabka, no, spędził na tej rafie trochę czasu. Panie profesorze, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, ja tak powiedziałem ogólnie trochę czasu. No pewnie pan był dosyć sporo czasu na tej rafie koralowej.
Nie, nie tak dużo, nie tak długo. Byłem czterokrotnie. Pierwszy raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a potem jeszcze kilkakrotnie, ostatnio ponad dziesięć lat temu. I za każdym razem były to albo jedno, albo dwudniowe wypady, więc nie mogę się tutaj pochwalić długotrwałym pobytem, ale te przypadki, te wypadki pobytu, te, czy te okoliczności pozwalają mi jakoś o Wielkiej Rafie wyobrażenie sobie wyrobić, a poza tym ta perspektywa kilkudziesięciu lat pozwala również ocenić, co w tym czasie się zmieniło od tych lat osiemdziesiątych po lata dwutysięczne i tutaj zmiany są rzeczywiście dosyć dramatyczne, ale mam nadzieję, że o tym pomówimy za chwilę.
Panie profesorze, ja byłem na tej rafie o, tylko jeden dzień i byłem przez, no, można powiedzieć, że przez kilka godzin, ale kilkanaście lat temu. No, z, tych, z tego materiału zrobiłem taki króciutki film, który pokazuje tę rafę no, oczami turysty, tak po prostu jak się tam jedzie.
Ponad dwustuczterdziestotysięczny Cairns jest najlepszym miejscem startu do wyprawy na Wielką Rafę. Każdego ranka wypływa na Morze Koralowe flotylla katamaranów z nurkami i amatorami kąpieli. Prędki statek w ciągu półtorej godziny pokonuje około sześćdziesięciu kilometrów na południe. Każda z wycieczek ma wcześniej zarezerwowaną na ten dzień wyspę lub pływającą bazę. Po drodze mijamy statki oczekujące na redzie.
Woda na rafie jest płytka, a zatem życie w morzu można podglądać praktycznie z powierzchni. Największą atrakcją dla turystów jest nurkowanie z fajką, tak zwany snorkeling. Oczywiście dla bardziej zaawansowanych jest pełne wyposażenie z butlami. Początkowo mam zamiar zrezygnować, ale kusi mnie kupiona wcześniej obudowa do filmowania podwodnego. Okazuje się, że woda jest ciepła, a pierwsze spojrzenie pod powierzchnię wywołuje dreszcze emocji. Rafa koralowa. Naprawdę widoczna na wyciągnięcie ręki. Zaraz po włożeniu maski i zanurzeniu twarzy w wodę widać podwodny świat. Lasy koralowych drzewek o czubkach migocących fioletem niczym bożonarodzeniowe lampki, gdzieniegdzie niebieskie koralowce przybierające kształt grzyba, układające się warstwami różowe koralowce płaskie i ciemnozielone kopulaste formy przypominające mózg. Nie przewidziałem, że niewielkie fale na powierzchni poruszają ciałem, a zatem i kamerą. Właśnie dlatego spora część obrazów nie jest stabilna. Może lepiej trzeba było nurkować z butlą? Trudno. Tropikalne ryby prezentują swoje wzory, a obrazu dopełniają rozgwiazdy. Rafę budują wapienne szkielety koralowców, niewielkich zwierząt. Młode osobniki korali madreporowych nie opuszczają macierzystej kolonii, lecz trwają na miejscu przyczepione do szkieletów swoich poprzedników. Tak przez miliony lat warstwa po warstwie powstaje rafa koralowa. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku ustanowiono Park Morski Wielkiej Rafy Koralowej, po czym wpisano go na listę Światowego Dziedzictwa Kulturalnego i Przyrodniczego UNESCO. Wrażliwemu ekosystemowi zagraża wiele niebezpieczeństw wynikających z działalności człowieka. Uszkodzenia wywołują kotwice łodzi, zagrożeniem stają się nawet nurkujący, ocierając się o polipy niszczą je. Zmienia się skład wody morskiej, do której trafiają związki chemiczne z nawożonych pól oraz ścieki z ośrodków miejskich i turystycznych na wybrzeżu. W pewnym momencie mija mnie ławica ryb. Na tle korali kolorowe okazy wyglądają szczególnie atrakcyjnie. Towarzyszący mi zawodowy nurek wyciąga z dna morza coś, co przypomina ogromny ogórek. To prawdziwa, żyjąca strzykwa. Jest miękka w dotyku. Te zwierzęta strzykają wodą z otworu na końcu ciała i poruszają się dzięki odrzutowi. Nurek delikatnie odkłada ją na miejsce. Rafa jest zupełnie wyjątkowym tworem natury i niczego nie wolno tu niszczyć ani zabierać na pamiątkę. Poza czterystu gatunkami koralowców na rafie występuje ponad cztery tysiące gatunków mięczaków, trzysta pięćdziesiąt gatunków szkarłupni, jeżowców, rozgwiazd i strzykw oraz cztery tysiące odmian gąbek. Wokół rafy kręci się tysiąc pięćset gatunków ryb tropikalnych. Nigdzie, podobno nawet w dżungli, nie ma miejsca, w którym występowałaby taka różnorodność biologiczna. Zamiast nurkować pod wodą, można popłynąć łodzią ze szklanym dnem lub pojazdem tylko częściowo zanurzonym pod wodę.
W pewnym momencie pojawia się ławica czarnych ryb. Wydają się być na wyciągnięcie ręki, ale to złudzenie. W wodzie trudno dobrze ocenić odległość. I znów kolonie gąbek i kolejne ławice barwnych ryb. Pora wracać. Przede mną spora odległość do przepłynięcia, a kamera kusi, by filmować wszystko. W pobliżu platformy czeka inny nurek z aparatem fotograficznym. Biorę do ręki inną, delikatną strzykwę. Ta fotografia będzie moją pamiątką na całe życie. Trzeba wracać na platformę stanowiącą bazę. Przed nami jeszcze inne atrakcje. Niewielką łodzią wypływamy w kierunku platformy startowej. Czeka na niej sześcioosobowy śmigłowiec. Dopiero z góry widać w pełni niezwykłość rafy. Zmienność kolorów morza uwypukla złożoną strukturę gigantycznego organizmu. Wielka rafa koralowa, łańcuch raf koralowych i pokrytych roślinnością wysepek ciągnie się wzdłuż wschodnich wybrzeży Queenslandu, rozciąga się na długości dwa tysiące sto kilometrów aż pod cypel półwyspu York. Uważana za jeden twór, jest w istocie połączeniem ponad dwa i pół tysiąca odrębnych raf rozproszonych na obszarze dwóch trzecich powierzchni Polski. Wracamy. Pilot musi wylądować na maleńkim, bujającym się białym pontonie. To chyba najbardziej emocjonująca część wycieczki. Mimo obaw lądujemy z zegarmistrzowską precyzją. Na wciąż niesytych rafy czeka jeszcze łódź półpodwodna z ogromnymi oknami pozwalającymi bezpiecznie i sucho przyjrzeć się koralom. Pora wracać. W zachodzącym słońcu podziwiamy góry leżące na południe od Cairns. W lesie schowana jest inna aborygeńska osada, Yarrabah. Czeka jeszcze serdeczne, indywidualne pożegnanie załogi z każdym z uczestników rejsu. Szkoda. To już ostatni dzień atrakcji w Australii. Przed nami czterdzieści godzin podróży z Cairns przez Brisbane, Hongkong i Londyn do Polski.
Australia, piękna i tak różnorodna, jest niestety bardzo odległa. Jeszcze ostatnie spojrzenie na lśniące w słońcu atole koralowe. Z wysokości kilku kilometrów przybierają postać kolorowych plamek.
Co pan ciekawego zobaczył, albo inaczej do jakich refleksji skłania panu właśnie pobyt na tej rafie?
Pierwszy raz to był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Ja wtedy byłem stypendystą Muzeum Australijskiego w Sydney. Zajmowałem się oczywiście pająkami, ale uznałem, że to jest nadzwyczajna okazja, żeby również odwiedzić Wielką Rafę. Muzeum w Sydney ma tam bazę terenową na Wielkiej Rafie Koralowej, na jednej z wysp. Ja na tej wyspie nie byłem, ale udałem się na innych kilka wysp i to, co było dla mnie <clears throat> zdumiewające, chociaż nie zaskakujące, to było ogromne bogactwo, bogactwo kolorów, kształtów, barw, gatunków. Ten krótki, krótki pobyt no, oszołomił mnie tym, tą całą różnorodnością i y, oczywiście z tym się wiązały róż, różne drobne przygody, niektóre niemiłe, bo na przykład pierwszy ten pobyt to był cały dzień, spędziłem na rafie w ostrym słońcu, które, które mnie tak przypiekło, że mało co nie umarłem, no ale jakoś tam dałem radę. W każdym razie kolejne pobyty, właśnie jak powiedziałem, dają, dają mi perspektywę, żeby ocenić, co się na tej wielkiej rafie dzieje, bo tak jak pan powiedział, to jest ogromny ekosystem, to jest trzysta pięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, a więc więcej niż powierzchnia Polski. Cały szereg, ponad dwa tysiące osobnych, większych i mniejszych raf, kilkaset wysp i każda z nich coś ciekawego prezentuje. Najlepiej oczywiście odpłynąć troszeczkę na tak zwaną rafę zewnętrzną, bo tam to bogactwo jest największe, ale jeśli wrócimy do tej perspektywy kilkudziesięcioletniej, to, to niestety widać tam dramatyczne zmiany związane ze wpływem człowieka, to znaczy ze zmianą klimatu, ze zmianą chemizmu wody, z obecnością gatunków inwazyjnych, które tam się pojawiają również w jakimś sensie za sprawą człowieka, który ten naturalny ekosystem zakłóca. Więc z jednej strony zachwyt jako biolog, każdy zresztą nie musi być biologiem, każdy pewnie tego, tej ekstazy doznaje, a z drugiej strony taki postępujący smutek, że coś złego z tą wielką rafą się dzieje.
Co tak naprawdę dzieje się złego z tą rafą? No ja słyszałem, zresztą trochę widziałem również, że ona taka się robi szarawa.
Tak, to się nazywa bieleniem rafy. Otóż może powiedzmy o tym, że ten niezwykły ekosystem gigantycznych rozmiarów, widoczny z kosmosu, jest dziełem malutkich polipów koralowych. Każdy z nich mierzy zaledwie parę milimetrów. One żyją w ogromnych koloniach i wytwarzają wapienne szkielety. Te szkielety mają różną strukturę, różne kształty. Również te kolonie koralowców mają różne barwy, a to się wiąże między innymi z tym, że w tkankach tych polipów koralowych żyją symbiotyczne glony o różnych kolorach, które, które są zdolne do fotosyntezy. A więc te barwy, które widzimy, to tak naprawdę są barwy tych glonów. Ale wracając do zagrożeń, otóż, otóż po pierwsze te glony są bardzo wrażliwe na niewielkie zmiany temperatury. Wystarczy jeden stopień, a niektóre z nich po prostu albo umierają, albo opuszczają te ciało koralowca i sobie uciekają, poszukując gdzie indziej miejsca. Czyli to się, to powoduje tak zwane bielenie raf, czyli pozostają obumarłe szkielety, a polipy koralowe znikają, bo one tych symbiontów, tych glonów do życia potrzebują. Druga rzecz to jest to, że wraz ze zmianami klimatu nasilają się różne gwałtowne zjawiska atmosferyczne, na przykład cyklony, które są tam niezwykle niszczycielskie. Wiatry osiągają dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i więcej, a więc przy tak dużym falowaniu morza również rafa koralowa, która jest czasami tuż pod powierzchnią, ulega mechanicznemu zniszczeniu.
Z drugiej strony właśnie tam, gdzie są te największe fale, gdzie największe jest w jakimś sensie zagrożenie, tam jest również ta największa bioróżnorodność. No dlatego, że po prostu te gatunki, które tam żyją, no to one naprawdę się muszą przystosować do różnych bardzo trudnych sytuacji, bardzo silnych prądów, bardzo silnego falowania, zmian temperatury i tak dalej, i tak dalej.
Wie pan, no niekoniecznie tak jest. Ja byłem w dwa tysiące jedenastym roku, myśmy byli, byłem z koleżanką i jej mężem, to był wrzesień bodajże, natomiast wcześniej tego samego roku był, był tam huragan, który właśnie te rejony północno-wschodniej Australii dotykał i niestety, ale ta rafa ulega mechanicznemu uszkodzeniu. Po prostu te drobne, drobne czy delikatniejsze koralowce, które mają delikatniejsze szkielety, zostają zmiażdżone na gruz i ten gruz koralowy, czyli te martwe szkielety, szczątki martwych szkieletów, zalegają tam plaże na przestrzeni setek kilometrów. To jest oczywiście naturalny proces, bo te koralowce też umierają z różnych powodów, ale po tych cyklonach tego gruzu koralowego i tych martwych koralowców jest szczególnie dużo i dotyczy to zwłaszcza tych gatunków, które mają delikatne, bardzo delikatne szkielety. Więc, więc y, oczywiście, że wszelkie perturbacje, to jest ogólnobiologiczna zasada, że perturbacje rozmaite mogą wpływać na zróżnicowanie ekosystemów i na wzrost bioróżnorodności, natomiast tutaj te perturbacje są tak szybkie, szybko następujące, mam na myśli w ciągu kilkudziesięciu lat w zasadzie te zmiany gwałtowne się dzieją, że żadne gatunki nie są w stanie ewolucyjnie się do tego dostosować. Po prostu giną albo będą migrować w inne rejony. Nie znaczy to wcale, że te wszystkie gatunki znikną jako gatunki. One po prostu przeniosą się w inne rejony, być może bardziej na południe, w te wody, które są trochę chłodniejsze i dla nich odpowiednie, spokojniejsze, bez tych gwałtownych cyklonów.
Ale panie profesorze, powiedział pan o tym ociepleniu klimatu, ale trzeba jeszcze wziąć pod uwagę, że nad samym brzegiem rozłożyło się ileś tam miast i miasteczek. No samo Cairns rozrosło się dosyć sporo z tej maleńkiej wioski rybackiej. W efekcie no po prostu ludzie spuszczają tam zanieczyszczenia. Nawet jeśli one są oczyszczone, to nie zupełnie to jest tak do końca czyste, wobec czego te zanieczyszczenia trafiają do rafy, która jest całkiem niedaleko od Cairns, wobec czego one również niszczą tę rafę.
Absolutnie tak. Znaczy tam się teoretycznie te ścieki komunalne oczyszcza, no ale wiadomo, że to nigdy nie jest skuteczny do końca proces. To jest jedna rzecz. Druga, te wody zanieczyszczone ściekami komunalnymi, ale również spływem nawozów i środków ochrony roślin z okolicznych pól, bo jak pan pamięta, tam się uprawia między innymi trzcinę cukrową i parę innych upraw, ale dominuje trzcina cukrowa. Otóż te spływy powodują użyźnienie wody. To brzmi dosyć korzystnie w sensie użyźnienie, czyli lepiej. Otóż nie lepiej, dlatego że te wody zawierające więcej biogenów, one powodują, umożliwiają zakwity glonom, a to powoduje spadek przejrzystości wody, wzrost różnego rodzaju toksyn, które są wynikiem metabolizmu tych glonów, a więc to wszystko sprawia, że ta rafa, zwłaszcza przybrzeżna, bo ona sięga w głąb czasem nawet dwieście pięćdziesiąt kilometrów, te rafy przybrzeżne po prostu zamierają. Jeszcze jedna rzecz, to co pan wspomniał, mianowicie tysiące ludzi każdego dnia, które tę rafę odwiedzają. Otóż, yy, otóż często to jest tak, że te koralowce, te szkielety koralowców są tuż pod powierzchnią.
Ci operatorzy turystyczni informują, że nie można nic ułamać, nic ze sobą zabrać, nogami nie stąpać po tym, ale dochodzi niestety do również mechanicznych uszkodzeń, a są i tacy, którzy po prostu na pamiątkę kawałek korala sobie chcą ułamać i zabrać, mimo że na, na brzegu, jak wspomniałem, tego gruzu koralowego leżą całe tysiące ton.
No ale wie pan, tysiące ton to nie jest to samo, co znalezienie sobie własnego korala, co oczywiście jest barbarzyńcem, to barbarzyństwem, to wiadomo. Natomiast, no tak zastanawiam się, no dobrze, to są na to dwa wyjścia. Albo jak najszybciej pojechać na rafę koralową i obejrzeć, jak to wygląda. Hmm, no może to jest jakiś sposób. Albo też, albo też w ogóle zabronić wyjazdów, no ale wtedy z czego będzie, będą żyli ci ludzie w Cairns, no właśnie ci operatorzy, te stateczki, które wywożą, te załogi śmigłowców, et cetera, et cetera. Więc to jest problem. Również rolnictwa no raczej nie ograniczy się, no bo ci ludzie też muszą z czegoś żyć. Znaczy właściwie jest sytuacja bez wyjścia.
No myślę, że edukacja tutaj może sporo, sporo, sporo.
No ba, panie profesorze, edukacja, tylko my będziemy edukowali, tylko czy jeszcze będzie rafa?
Tak, już może się okazać, że nie będzie co za bardzo, za bardzo chronić. Tak jak pan powiedział, turystyki się nie uda tam ograniczyć, dlatego że miliony dolarów dziennie wpływają do kas tych miejscowości, tych miasteczek. I druga rzecz, rolnictwo. Rolnicy są bardzo wpływowym lobby. Wszędzie są wpływowi, wszędzie, natomiast w Australii szczególnie i w związku z tym to też, to też jest poważny, poważny problem.
Tak, jak wszędzie.
Ale wie pan, mimo tego, bo tak zaczęliśmy dosyć pesymistycznie od katastroficznej wizji, natomiast jak się jedzie, płynie na rafę, to ci operatorzy turystyczni raczej wożą w te miejsca, które, w których mogą coś pięknego pokazać. A więc te tysiąc sześćset gatunków ryb, kilkadziesiąt gatunków delfinów i wielorybów, trzy tysiące gatunków ślimaków i małży, sześćset gatunków koralowców. To wszystko jest tak zdumiewające i bogate, że nigdzie indziej na świecie takiego bogactwa nie ma. My możemy sobie zafundować oczywiście wycieczkę na rafę do Morza Czerwonego, no to do Egiptu albo do Izraela, to jest bliżej i prawdopodobnie każdego, każdego na to stać. Natomiast z racji rozmiarów i różnorodności rzeczywiście Wielka Rafa Koralowa nie ma sobie, sobie równych. To jest ekosystem porównywalny z tropikalnym lasem deszczowym. Ocenia się, że liczba gatunków tam może dochodzić do miliona, przy czym znaczna część tych gatunków jeszcze jest niepoznana. To są drobne bezkręgowce, jakieś drobne skorupiaki, nicienie, robaki i tak dalej. Mówiąc robaki, mam na myśli powiedzmy wodne zwierzęta nie mające nic wspólnego z pająkami ani z owadami. To są raczej krewniacy naszych dżownic, czy powiedzmy jakichś tam innych podobnych zwierząt.
No właśnie taki las deszczowy, czyli jedna z najstarszych dżungli na świecie, a nie wiem czy w ogóle nie najstarsza, jest właśnie w okolicy Cairns.
Tak, to, to rzeczywiście jest kolejna atrakcja, mianowicie jest to jedno z nielicznych miejsc na świecie, gdzie las tropikalny w zasadzie graniczy z rafą, bo są miejsca, gdzie wystarczy do wody wejść i już ma się jakieś tam fragmenty rafy. Ten las tropikalny rzeczywiście jest niezwykły. No mówi się, że liczy ponad sto milionów lat. Ja tutaj bym trochę ostrożniejszy był, dlatego że, że sto milionów lat to Australia była zupełnie w innym miejscu na kuli ziemskiej i raczej lasów tropikalnych tam nie było, były raczej umiarkowane lasy paprociowe, bukowe, iglaste. Natomiast, natomiast ten las australijski rzeczywiście jest niezwykle bogaty. Ja byłem w takim parku narodowym, pan pewnie też tam był, to jest Daintree National Park albo Cape Tribulation National Park. Tam jest kilka parków narodowych i w jednym z nich,
Tak, tak i tam jest miejscowość Kuranda.
tak jest, w środku tropikalnego lasu.
Tak jest. I tam właśnie można spotkać a, prawie, prawie prawdziwych aborygenów. Co prawda, jak rozmawialiśmy z owym aborygenem, był oczywiście ubrany tak jak aborygen, ubrany, to znaczy rozebrany jak aborygen, grał na instrumentach aborygeńskich, ale jak zaczęliśmy go pytać, a tak on skończył średnią szkołę muzyczną i zna cztery języki. No to taki aborygen trochę bardziej nowoczesny.
Tak. <laughs> Zgadza się, zgadza się. To znaczy, wie pan, w tych rejonach tropikalnych tych aborygenów próbują ci operatorzy turystyczni również włączać do swoich biznesów, dlatego że to są...
I może dobrze, no.
A, bardzo dobrze, to znakomicie, znakomicie, że, że oni, wie pan, nie siedzą gdzieś tam pod budką z piwem, tylko, tylko coś robią, pracują.
Pracują, pracują, zarabiają uczciwie swoje pieniądze, sprzedając swoje, no, no, swój folklor, swoje doświadczenie.
Tak, tak. Swoje produkty, swoje wytwory rękodzieła i tak dalej. Zgadza się.
Bardzo to jest w sumie ciekawe i sympatyczne.
To jest najlepszy sposób na to, żeby tym ludziom jakoś zrekompensować tą niedolę, której doznali po skolonizowaniu Australii przez białych. Bo to wie pan, osobny temat, ale tutaj nic chlubnego się nie da niestety o białych, czyli Europejczykach powiedzieć. A wracając do tych lasów Kuranda i te okolice, nie, absolutnie niezwykłe miejsca, absolutnie niezwykłe miejsca. Ja patrzę też na to z punktu widzenia własnych badań i, i, i różnorodność pająków jest tam absolutnie fantastyczna. Nawet, wie pan, w miejscu, gdzie pan by spodziewał się dwóch, pięciu gatunków, może żyć osiemdziesiąt albo sto, przy czym trzeba umieć je znaleźć.
O!
To też nie jest łatwe i tutaj też wiedza lokalnych, lokalsów się przydaje. Myśmy parę razy korzystali na przykład z pomocy dzieci aborygeńskich, które chętnie się interesują, jeśli ktoś się w okolicy pojawi, można ich zabrać, powiedzieć, co, co zbieramy. Oni, powiedzmy, są fantastycznymi zbieraczami i znakomicie mają ten wzrok swój przystosowany do tego, żeby te różne cudactwa i dziwactwa wyszukiwać. Natomiast, natomiast yy, jeszcze jedna rzecz, też pewnie pan to zauważył. Otóż mamy wschodnie wybrzeża Australii, czyli tą rafę koralową. Od wschodniej strony wzgórza porośnięte miejscami tropikalnym lasem. Tego lasu, nawiasem mówiąc, też nie jest już za wiele, bo on w dużym, na dużych obszarach został wycięty, ale dosłownie kilka czy kilkanaście kilometrów po drugiej stronie tych gór wododziałowych, bo one się ciągną aż od Półwyspu York do, do, do Tasmanii, mamy zupełnie inny klimat. Suche, eukaliptusowe, eukaliptusowe lasy, co też jest niezwykłe, bo wystarczy, wie pan, kilometr, żeby przejść z lasu tropikalnego deszczowego do suchego lasu eukaliptusowego, gdzie zupełnie co innego żyje, co innego można spotkać, inne pająki, inne węże, inne jaszczurki. Także ta różnorodność na niewielkim obszarze jest tutaj też zdumiewająca.
Panie profesorze, dziękuję panu serdecznie za tą wspaniałą wyprawę do, no właśnie, na Wielką Rafę Koralową i do lasu deszczowego, czyli po prostu do dżungli. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
A moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.